Witam, tu Sandzaja, jasna strona mocy. Dzisiejszym tematem będą przepowiednie związane z jasną stroną mocy. Są przepowiednie, że od Polski ma pójść iskra na świat, czyli coś takiego pozytywnego. Nawet zwyczajni ludzie widzą, że jakieś te życie takie syfiastyczne, takie ciężkie, takie diabelskie jest. Religie są diabelskie, ale tam obiecują, obiecują, obiecują. Mamy tutaj takie wpisy, że ta właśnie iskra to jest JSM, to jest nasza działalność związana tutaj bezpośrednio ze mną, z jasną stroną mocy. Z tego, co widzę, co się tutaj dzieje od 3 lat wokół mnie, a dokładnie od ostatnich kilku miesięcy, jestem w stanie zaakceptować i przyjmuję to jako ewentualność, że to może chodzić o mnie. 26 lat temu, gdzie moja świadomość była taka bardzo maleńka, w czasie bardzo głębokiej medytacji dostałem informację, że będę Chrystusem XXI wieku. Nie rozumiałem tego, ale sobie zapamiętałem. Fajnie się tak słucha takie pochwały co do swojej osoby. Po tej przepowiedni moje życie było mnóstwo zakrętów, dużo przykrości, ciężka nauka. Potem to się uspokoiło, potem zacząłem prawa życia poznawać, a w tej chwili widzę, że to w tym kierunku idzie. Zacząłem poznawać słowa, logikę i tak dalej. I wychodzi na to, że to ja jestem ten Chrystus. Oczywiście nie jestem tym Chrystusem ewangelijnym, bo ja się od tego odcinam. Ten Jezus Chrystus to nie jest Chrystus ewangelijny, to jest Jezus ewangelijny, źle powiedziałem. Jezus to jest imię własne, a Chrystus to znaczy słońce, to znaczy światło, to znaczy jasna strona mocy. To jest nazwane źle, fałszywie, bo to jest ciemna strona. Moje imię to jest Sandzaja. San to jest słońce, a Jaya to jest chwała, czyli chwała słoneczna, czyli chwała jasnej strony.